Witaj w tej lekcji, w której możesz zwrócić uwagę, jak przygotować na samym końcu swojego landing page strony internetowej taką zachętę, aby skorzystać z danego produktu, usługi, z wydarzenia, z tego, co starasz się organizować przez daną witrynę. Więc ukażę Ci, jak możesz na samym zakończeniu przedstawić odpowiedni tytuł, pewien materiał, który na przykład pochodzi z kanału YouTube i ten materiał też jest odpowiednio podkreślony. Z tyłu ma też zawarte takie pewne tło, które bardziej podkreśla ten materiał. Zobacz, dodatkowo zostało tutaj wrzucone. I oczywiście przyciski call to action i takie dodatkowe pewne elementy, które mogą sprawić, że ta końcowa strona będzie atrakcyjna. Więc zachęcam, aby również z tą lekcją bardzo dokładnie się zapoznać. I na samym początku chcę Ci ukazać, że masz możliwość wykorzystania gotowego szablonu tej ostatniej strony. Oczywiście możesz zaczynać od zera, ponieważ zobaczysz, że zbyt dużo nie wykorzystamy z tego szablonu, ale możesz sobie przejść do tego szablonu i wykorzystać tą ostatnią stronę, która prezentuje się w taki oto sposób. Postaram się pomniejszyć, aby było ją dokładnie widać. Więc na sam początek możesz starać się rozgrupować te elementy, usunąć te niepotrzebne na tą chwilę informacje. Pozostaje tylko ten nagłówek, najważniejszy. I także ten element nie będzie nam potrzebny. Więc zobacz, zostawiamy nagłówek. Jeżeli chodzi o tło, no to ustawiamy te odpowiednie dla naszej identyfikacji marki przy tym produkcie. I oczywiście też dobieramy odpowiedni, odpowiednią czcionkę, którą ustalamy i jej odpowiednią wielkość. Czyli tutaj będzie sześćdziesiąt pięć i decydujemy się na tą właściwą czcionkę. I tutaj już nie będzie tekst skontaktuj się z nami, ale dołącz do tego kursu. Umieszczamy na razie gdziekolwiek tutaj. I przechodzimy do kolejnej sprawy, która dotyczy umieszczenia właściwego materiału wideo, który też będzie mógł wyświetlić się na tym landing page'u i ktoś będzie miał możliwość kliknięcia w ten materiał wideo i będzie mógł go również obejrzeć na Twoim landing page'u, czyli na Twojej stronie internetowej. Nie będzie musiał przechodzić do serwisu YouTube. Oczywiście będzie miał taką możliwość, gdy kliknie w tytuł, który pojawi się na samej górze takiego materiału wideo, to wtedy może przejść, albo gdy kliknie tą informację, obejrzy w YouTube. Ale będzie mógł także po prostu kliknąć w sam środek i obejrzeć ten materiał na Twojej witrynie. Więc jak wygląda przygotowanie takiego materiału? Więc oczywiście przechodzimy sobie tutaj do więcej i wybierasz opcję YouTube. I dzięki temu wprowadzasz odpowiedni tytuł swojego filmu, który został przez Ciebie opublikowany na kanale YouTube. I taki tytuł filmu masz możliwość później wyszukać z propozycji, które się tutaj znajdują. Więc staraj się dokładnie wprowadzić odpowiedni tytuł, a następnie wyszukaj. Gdy uda się to zrobić, to klikasz w taki tytuł filmu, w taki film i następnie widzisz, że wyświetla się on już w Twoim projekcie i wystarczy go we właściwy sposób tutaj umieścić. I teraz zajmiemy się, zajmiemy się jeszcze dopasowaniem tego pewnego shadow, które znajduje się za naszym materiałem wideo. Polega to na tym, że tylko dodajesz odpowiedni element i to będzie zwykły taki kwadracik, który później dostosowujemy. I, i nawet wykorzystam, wykorzystam go i ukażę Ci, jak go, go wykorzystać w tym projekcie, czyli po prostu staram się go dostosować do danego materiału. I teraz jego pozycję ustalam do tyłu, więc za chwilę ten materiał wideo się pojawi tutaj na samej górze, więc też we właściwy sposób go umieszczam. Warto jest wtedy przybliżyć sobie ten projekt i dzięki temu tak dostosować położenie tego materiału wideo, że z każdej strony to, co znajduje się z tyłu, ten kształt, tutaj będzie szerokość od niego taka sama. No i tutaj widać, że tylko dół należałoby zmniejszyć. O, i teraz wygląda to dobrze. No i jeżeli chodzi o przezroczystość, to można też pokusić się o minimalne zmniejszenie, ale nie zawsze jest taka potrzeba. Dodatkowo chcę Ci powiedzieć, że gdy ustalasz sobie już wcześniej właściwe tło, to też Canva postara się dopasować o to, by ten kształt został przesłany Ci już we właściwym tle, które będzie mogło pasować do innych kolorów, które już znajdują się w Twoim projekcie. I kolejna sprawa dotyczy odpowiedniego przycisku. Ja wykorzystałem ten, który się pojawił już na pierwszej stronie, więc wystarczy go zaznaczyć, następnie prawy przycisk skopiuj. Przechodzę sobie tutaj do tego projektu i następnie wklej, więc ten przycisk już masz możliwość sobie tutaj szybko wstawić. I to, co możesz zrobić, to oczywiście właściwe przygotowanie tego przycisku i tekstu, więc możesz go zaznaczyć. Poza tym, że go w odpowiedni sposób tutaj rozlokujesz, czy też zwiększysz, pomniejszysz, to też jest ważne.
to warto zadbać o tą właściwą kolorystykę. Więc ja tutaj zdecydowałem się na kolor, który też będzie kontrastował. Nie wykorzystałem tego, który był dopasowany do mojej identyfikacji marki, ale inny, choć postarałem się o wybór takiego, który oczywiście będzie pasował do tej strony i do tego projektu. Jest to tutaj kolor czerwony. Czasami możesz zdecydować się na zastosowanie na przykład koloru tła przycisku jako kolor żółty, taki mocny żółty. I zobacz, to może być na przykład taki kolor, ale przycisk wtedy musi, sam tekst musi być w innym kolorze, już ciemniejszym, czasami może, może nie czarnym, bo to już nie wygląda wtedy dobrze, ale na przykład w takim kolorze i to też mogłoby prezentować się bardzo dobrze. Więc ja postaram się o cofnięcie, no bo zobacz, uważam, że jednak ten czerwony kolor i z tym białym tekstem zaprezentował się tutaj znacznie lepiej. Następnie ustaliłem też właściwą czcionkę, czyli Montserrat. Zobacz, aby ten przycisk mógł działać, czyli gdy ktoś w niego kliknie, to żeby poszedł już do na przykład koszyczka i tam dokonał zakupu, bądź przeszedł do oferty kursu, który znajduje się na pewnej platformie i tam dokonał zakupu. Jest to możliwe, gdy taki tekst sobie zaznaczę, a następnie wybiorę pozycję dodania linku, czyli dodania w tym przypadku łącza. Gdy więc sobie zaznaczę te dwa elementy, bo zobacz, są to dwa elementy, zostały one zgrupowane, więc gdy u Ciebie tak nie jest, to możesz je zaznaczyć i zgrupować i następnie przechodzę sobie do dodania tego łącza, no i wprowadzam odpowiedni link do konkretnej oferty, że ktoś właśnie gdy tutaj kliknie, to może przejść do miejsca, gdzie już zrealizuje zakup. I oczywiście teraz postaramy się o dodanie dodatkowych takich elementów, które sprawią, że tutaj ta końcowa część tej, tego landing page'a zaprezentuje się lepiej. Więc zobacz, możesz przejść do elementów i wpisać tutaj sticker arrow. Zaproponuje nam Canva tutaj wiele różnych grafik, więc dobrze jest wyszukać takie, które będą pasować do Twojej witryny. Więc ja też postaram się dopasować taki, taki odpowiedni sticker. I to jest ten oto przycisk, więc oczywiście go sobie, w niego sobie klikam. I teraz staram się go przerzucić w poziomie, zmniejszyć o, w taki sposób i następnie na przykład tutaj umieścić, gdzie jest taka po prostu zachęta, aby ktoś kliknął w ten materiał filmowy, aby mógł dokładnie się z nim zapoznać. Więc zrobimy to na razie w taki sposób.
Możesz nawet pokusić się, gdy na przykład u-, ułożysz na samym środku taki tekst, to następnie jeszcze zmniejszyć ten przycisk. O, wracamy do przycisku i wystarczy też go skopiować i teraz wkleić, przerzucić go ponownie w poziomie. No i tym bardziej zachęcić, aby ktoś właśnie z takim materiałem wideo się zapoznał. Więc dołącz do tego kursu. Można by jeszcze zrobić na przykład coś takiego i zobaczmy, czy wtedy się to zmieści. Myślę, że tak i wygląda to dość dobrze. No i kolejny sticker sobie dobierzemy i zostanie on dopasowany tutaj do naszego call to action. Wpisz do elementów sticker tab i jest ich tutaj bardzo wiele, ale postaramy się w szukanie takiego dość ciekawego. O, jest to ten chociażby przycisk, ale dostrzegasz, że jest tutaj ich znacznie, znacznie więcej, więc jeżeli chcesz się tym bardziej wyróżnić, to możesz tutaj sobie je przeglądać i wybrać ten odpowiedni. Zobacz, ja wybieram sobie ten przycisk. Także staram się go odpowiednio pomniejszyć i dzięki temu prezentuje się to już dobrze. Mogę również skopiować sobie, wkleić. O, coś się nie udało, więc ponownie skopiuj i wklej. Ok, i teraz umieszczam to też z drugiej strony. No i dbam o przerzucenie, dzięki czemu wtedy wygląda to bardzo dobrze. Więc w przypadku tekstu to warto jest też zadbać o właściwe rozmieszczenie. Sam przycisk mogę starać się nawet pomniejszyć i dzięki temu zaprezentuje się to jeszcze lepiej. O, zobacz. Więc staraj się wykorzystać te metody. Nie zawsze to muszą być te dwa przyciski, bo może uznasz, że jeden jest już w pełni wystarczający, ale zastosowanie ich na pewno sprawi, że taka końcowa część Twojej oferty, landing page strony internetowej, gdzie pojawia się tak zwany call to action, okaże się to skuteczniejsze i bardziej ciekawe dla odbiorców. Aby teraz mogło to świetnie działać, to oczywiście warto jest zdecydować się na ponowne zaznaczenie tego przycisku razem z tymi stickerami. I teraz wybierasz również tutaj opcję dodania linku. Więc najpierw zaznaczamy elementy, grupuj i zobacz, pojawia się opcja, aby dodać tutaj do nich odpowiednie łącze.
I teraz na sam koniec takiej strony ja dodałem chociażby jeszcze dodatkowe Bitmoji. Nie musisz decydować się na coś takiego, bo może uznasz, że rozprasza ono kogoś i już możesz zniechęcać, żeby ktoś kliknął. Ale ja uważam, że w tym przypadku coś takiego okaże się ciekawe. Poza tym wcześniej już zwróciłem Ci uwagę, że możesz też dodać na sam koniec takie Bitmoji, gdzie jest ukazana informacja, że Ty się żegnasz, czyli coś w tym stylu, że cześć i do zobaczenia. No i zobaczmy, jak teraz może się prezentować taka witryna. Także i Ciebie zachęcam do ciągłego sprawdzania własnej witryny, bo dzięki temu można czasami dostrzec, co należy jeszcze poprawić. Więc wystarczy kliknąć te trzy kropeczki, a następnie witryna i decydujemy się na wybranie opcji przewijanie. Otwieramy taką stronę internetową. Ona przede wszystkim zaczyna się od tej drugiej strony, więc to bierzemy pod uwagę. Tutaj jest ten początek i kolejne strony, które przygotowane zostały dość dokładnie. Zobacz, prezentuje się to już bardzo ciekawie. Te konfetti zastosowane to był strzał w dziesiątkę, bardzo mi się podoba. No i na samym końcu też ten e, przyciski dobrze się wyświetlają i tutaj zobacz, e, mam możliwość kliknięcia i przejścia do e, konkretnej witryny internetowej. A to ostatnie Bitmoji też tutaj działa i okazuje się czymś zachęcającym. Takie zakończenie dotyczące oferty tego kursu. Więc udało Ci się poznać również takie zakończenie związane z przygotowaniem ciekawego landing page'a strony internetowej w serwisie Canva. Zachęcam, aby również coś takiego tworzyć. Dzięki temu stworzysz piękną witrynę internetową. Tego Tobie właśnie życzę. A w następnych lekcjach otrzymasz jeszcze kilka wskazówek, które mogą okazać się pomocne. Do zobaczenia więc w kolejnej lekcji. Cześć!